Były pokazy mody, okolicznościowy tort, występy na żywo, życzenia i gratulacje. Czerwony Manhattan obchodzi swoje dziesiąte urodziny. piętnaście lat temu swoją działalność rozpoczęło również Stowarzyszenie Manhattan Podłęże.
To zasługa po prostu naszych tutaj przyjaciół, współpracowników, gdzie wspólnie usiedliśmy i chcieliśmy to zrobić w sposób taki szczególny.
Impreza urodzinowa miała charakter pikniku rodzinnego. Stali klienci Czerwonego Pasażu, zaproszeni goście oraz organizatorzy z największym niepokojem patrzyli jednak w niebo. Na szczęście pogoda dopisała.
Pięknie słońce zaświeciło, wszystko wyschło, pogoda dopisała, uczestnicy też, kupcy, klienci są rozradowani tym, co tu widać. No i automatycznie my się też bardzo cieszymy z tego, że impreza się zanosi na bardzo udaną.
Muzyczną gwiazdą urodzin był dobrze znany jaworznickiej publiczności Sargis Davtian.
Na niedzielę zamówiła tort, wielka dama, wielki gest.
W czasie pikniku prowadzona była też akcja Nadaj rzeczom drugie życie. Nieodpłatnie lub za symboliczną kwotę każdy mógł przekazać między innymi książki, ubrania czy zabawki.